Światłą inicjatywą wykazali się urzędnicy Krakowa. Dorożki na rynku mają być jednakowe. W urzędowym dokumencie miasto wskazało nawet wzory dwóch producentów. No najlepiej, żeby dorożki krakowskie miały kształt urzędnika, który to wymyślił, a taką dorożką powinni powozić bliźniacy jednojajowi. Każdy będzie miał w ręku jajo. Bo rynek w Krakowie, słuchajcie, rzeczywiście jest za mało jednakowy. Za mało. Dlatego trzeba jeszcze ujednolicić wieżę w kościele mariackim, tę niższą troszeczkę podwyższyć i nazwać na część urzędnika wieżą wariacką. Największy chaos na rynku powodują jednak wycieczki. Każda wycieczka inna, każdy wycieczkowicz inny. To razi i boli. Kryteria urzędnicze spełniają jedynie wycieczki japońskie, dlatego każdy wchodzący na rynek powinien być ubrany w jednolitą, na przykład różową pelerynę albo trzymać w ręku jednakowe miednice. No a jeszcze jeden pan z urzędów widziałby zaprzężone do takich samych dorożek konie jednakowej maści. No jeśli chodzi o maść, to niech on się maścią posmaruje. Najlepiej ichtiolową, ona wszystko wyciąga. Nawet jak nie pomoże, to gościu zajmie się smarowaniem, a nie wymyślaniem głupot. No bo dorożkami w Krakowie z powodu wymienienia w dokumencie konkretnej firmy zajmuje się C B A. No a powinien psychiatra. Gdyby pan Konstanty Ildefons dożył naszych czasów, napisałby: pierdyknięty urzędnik, jednakowa dorożka, uśmiany koń.